Witajcie, witajcie u mnie w kuchni i dzisiaj Was zapraszam na wspólne przygotowywanie kolejnego dania. Będzie to nasze danie regionalne, flaki po zamojsku. Co potrzebujemy? Tutaj mam w garnku trzy litry zimnej wody, kilogram karkówki pokrojonej w drobniejsze kawałki, kilka listków laurowych, kilka ziaren ziela angielskiego i na razie dałam łyżeczkę soli. Mięsko będę gotowała do miękkości. Po ugotowaniu będę go wyciągać i po prostu drobniutko kroić. I potrzebujemy również gotowe flaczki. Tutaj mam sześćset gram tych flaczków. To będziemy potem dodawać do naszego wywaru z mięsa. Będziemy jeszcze potrzebować warzyw i przypraw. To ja sobie to wszystko naszykuję i pokażę Wam, jak zrobię właśnie flaczki. Nasze regionalne danie, flaczki po zamojsku, kochani. Także ja idę, nastawiam to mięsko, niech się gotuje. Potem, jeżeli będzie potrzeba, to będziemy, wiadomo, doprawiać jeszcze solą. Na razie dałam łyżeczkę soli, żeby to nie było za słone po prostu. Lepiej niech będzie mniej słone, jakby było za słone. Także jak się ugotuje mięsko, to ja go będę wyciągać, pokroję go na drobno, to wszystko Wam pokażę. Przygotuję warzywa, przygotuję przyprawy i pozostałe rzeczy, które będą potrzebne. I na sam koniec będziemy robić zasmażkę. No to widzimy się po ugotowaniu mięsa. Do naszego, kochani, wywaru będę potrzebować takie warzywa jak dwie marchewki, można powiedzieć jeden albo tak połowa większego selera i jedna cebula. Oczywiście sobie muszę to obrać i pokroić, a jak będzie pokrojone, to Wam pokażę. Będzie potrzebny koncentrat pomidorowy i jeszcze zestaw przypraw muszę naszykować, a mięsko już prawie jest mięciutkie. I moja karkówka już jest ugotowana do miękkości. Ja sobie wywar przelałam w mniejszy garnek i teraz do tego wywaru będę dodawała startą właśnie dwie marchewki, te selery i tak pokrojoną cebulę oraz flaczki. I za chwilę przygotuję przyprawy, a w międzyczasie pokroję to mięso. Także go, wrzucam warzywa i flaczki i będę to gotować. Potem dodamy pokrojone mięso i dodamy przyprawy.
Mięsko sobie już pokroiłam coś na kształt flaczków. Zaraz sobie wrzucę do gotujących się flaczków z warzywami i przygotowałam przyprawy. I już Wam mówię. Łyżeczka czos-, czosnku granulowanego, dwie łyżeczki słodkiej papryki, łyżeczka gałki muszkatołowej, tutaj mam pół łyżeczki pieprzu prawdziwego, niecała łyżeczka kminku całego, bazylia i tymianek można zastąpić majerankiem, łyżeczka kucharka i tak trzecia część łyżeczki ostrej papryki. I tak, to sobie dodaję do garnka, wsypuję przyprawy i dodaję cztery łyżki koncentratu. Tak się prezentują moje, kochani, flaczki w garnku. Po dodaniu tych wszystkich tych przypraw. Ja sobie zaraz je przestawię na drugi palnik. Spróbuję jak smakowo, czy jeszcze nie trzeba ewentualnie soli i pieprzu. I będę przygotowywać zasmażkę. Więc tak, flaczki się gotują, mają się ugotować do miękkości. Tutaj dałam na patelnię cztery łyżki oleju i do tego trzy łyżki mąki i zrobię zasmażkę. Potem będziemy dodawać do flaczków. Jeszcze troszeczkę im brakuje, ale już fajnie to wygląda. Także ja rozgrzewam, daję trzy łyżki mąki, będę intensywnie mieszać i będę robić zasmażkę. Więc tak, moi drodzy, zasmażkę sobie już zrobiłam. Jeszcze będę czekała, aż mi się flaczki do miękkości ugotują, bo są jeszcze twarde. I potem dodam zasmażkę i jeszcze z pięć minut razem pogotuję. Także po dodaniu tych wszystkich składników to gotujemy z pół godziny, żeby flaczki były miękkie. U mnie są jeszcze twarde, także ja jeszcze muszę troszkę pogotować, a potem sobie dodam zasmażkę i dokładnie wymieszam. Teraz, moi drodzy, wezmę sobie płynu, naleję sobie do tej patelni i wleję tutaj tą moją zasmażkę. Po dolaniu płynu do naszej przysmażonej mąki wygląda to tak i teraz tą zasmażkę wlewam do garnka. I dodałam już, kochani, moją zasmażkę. Jeszcze to chwilę pogotujemy z pięć do dziesięciu minut. Zaraz spróbuję, jak to się prezentuje smakowo, czy nie trzeba dosolić, czy dopieprzyć, bo chcę, żeby te flaczki były takie, wiecie, na pikantnie, ale widzę, bardzo fajnie zagęściło ich. Te flaczki, one takie do końca nie będą miękkie, będą takie lekko chrupiące.
Także ja jeszcze to chwilę pogotuję. Sobie zaraz y, spróbuję, ewentualnie sobie do smaku doprawię. Wiadomo, każdy ma swój gust, więc doprawia do smaku po swojemu, ale tak raczej na pikantnie bardziej. No i zobaczcie, jak się prezentują moje flaczki tutaj już w tym w miseczce. Bardzo fajnie. Wzięłam sobie oczywiście chlebka. One troszkę już mi przestygły, bo nie chciałam jeść takich gorących. Wyszły mi bardzo pikantne. Takie miały być w zamierzeniu, czyli na pikantnie. Mm. Patrzcie, jak to fajnie wygląda. Dosyć gęsta konsystencja po dodaniu tej zasmażki. Masa przypraw, także fajny smak. Mm. Rewelacja. Także ja się zabieram za jedzenie moich flaczków. A Państwu, jeżeli się film podobał, to zostawcie łapkę w górę, jakiś fajny komentarz i korzystajcie z przepisu, jeżeli Wam się spodobało nasze danie regionalne. A ja się w tym momencie żegnam i zabieram się za jedzenie obiadku. Pa!